Bracie, bracie, bracie,
Bracie.
Co wy mi tu wchodzicie do pokoju?
bracie.
Ja nie.
Słuchaj, co się stało? Karol, Karol rozwalił komputer.
Co? Karol, mówiłem ci tyle razy, żebyś nie rozwalał komputera.
Papu.
Ty jest.
Co ty zrobiłeś?
Papu, papu.
Jeszcze się posikał w namiocie. Nie, dobra, ja wychodzę. Weź go i przebierz, przebierz go, przebierz go.
Co?
Ja, ja tam nie wchodzę za ósma setka.
Uuu, pomocy.
Papu. Papu.
Jezu! Zostań w pokoju. Karę będziesz mieć na telefon. Do pokoju.
Kubka.
Idź go przebierz, idź go przebierz.
Ja pier...
Ka.
I załóż maskę przeciwgazową.
Nie do mojego pokoju!
Ka.
Aaaa!
Ka.
Do pokoju idź. Masz karę na wszystko.
Ka. Kubka.
Szybko do pokoju.
Masz karę na oddychanie.
Kubka.
A masz, a masz, jesteś bity.
Idź do pokoju. Ups.
Mm.
Ups.
Moje drzwi. Czemu zniszczyłeś mi drzwi?
No do pokoju. Niechcący.
Co to ma być?
Mm.
Do pokoju.
Kubka.
Weź go tam przebierz, a ja idę, bo dzisiaj Wigilia i dzisiaj idę robić
Dobra.
Pac-Man.
nam w kuchni ten, yy, obiad. To pa.
A.
Mm. Psia pies.
Dobra. Dobra. Będę robić teraz. Oni mnie nie słyszą, bo oczywiście jestem już wysoko. Teraz im będę robić wigiliowe dania. Pierwszy dzień Wigilii, a już prezenty im tam zrobiłem, więc myślę, że będzie wszystko git.
Bracie, gdzie jest jakiś zlew? Przebrałem już go.
Zlew? No to idź do łazienki. Idź się pobaw z kolegami tam.
Eee.
Tato, idę na dwór.
To idź. Tylko żebyś się nie
Idę po
Czemu nasza łazienka drzwi nie
zgubił.
Maciusia.
ma tak w ogóle?
Idę po Maciusia.
No to idź po zasranego Maciusia.
Coś ty powiedział?
Dobra. W końcu spokój z tym dzieckiem.
Chodź. Co tu się stało?
Mm.
Kto to tak zrobił? I gdzie jest Reksio?
Ja stary nie wiem. Ja teraz tutaj robię nam obiadek. O, wezmę nam łopatka. Sobie tak pomyślałem, żeby...
Nie wiem.
Okej, to masz tutaj trochę napoju, wiesz o co chodzi.
Co to? Mam takie pytanie do...
Kurde.
Znaczy bracie, znaczy wiesz o co chodzi.
No. Nie myl mnie z tatą.
Dobra.
No.
E, wiem, znaczy dlaczego mamy taki bogaty dom, a ja mam takie trochę biedne ciuchy? Zobacz na mnie tylko. Zobacz.
Bo nie ma sklepów, jesteśmy w totalnym zadupiu mieszkamy, a my auta jeszcze nie mamy.
Tak.
Nie zdałem prawo jazdy.
A ja mam mega...
Jeszcze kół, jeszcze kół nie wynaleziono. Jak ty chcesz mieć auto?
Normalnie. Dobra, cicho, ja na kompie teraz pracuję i teraz mi dajcie spokój.
Idę na...
Dobra, nara.
A idę Minecrafta.
Dobra, gra. Kurde, ile rachunków. Bracie! Czy ty naprawdę wydałeś, kurde, do Minecrafta i Brawl Starsa dwieście złotych? Ja się z rachunkami nie przeliczę.
Eee,
Przepraszam.
no ja tak. Ale powiedz to twoi, twojemu
Kup mnie do Minecrafta pieniądze.
Nie, gdzie ten młody?
najmłodszemu...
Ja go idę pobić.
Powiedz twojemu najmłodszemu braciszkowi, że wydał dwa tysiące na Fortnite'a.
O nie, gdzie jest ten młody gówniarz? Idę po niego. Mam łopatę, kurde! O kurde, fotel się rozwaliłem.
A, krzesło!
Co tutaj się dzieje?
Kto mu w ogóle zamontował gamingowe ten stanowisko w pokoju dzieciaka?
Nie wiem, trzeba mu to zniszczyć.
Zostaw!
Chodź, bracie, już dostał nauczkę.
Zostaw to!
Idź do pokoju. Ja idę do swojego, bo żeby zrobić danie, to muszę pierw przygotować, a
Spoko.
Nie mogę postawić krzesła.
pizzę jeszcze mam.
Dobra, łóżeczka też nie mam, bo się popsuło. Jakie? Pies...
Dobra.
Puk, puk. Halo, bracie, jesteś?
No, wchodź. O, pff, to nie te drzwi. O.
Słuchaj, e, słuchaj, e, bo wiesz,
No. No.
e, już jakby jest, no, Wigilia.
Co on tam robi? Wyjdź stąd. Do pokoju. No, Wigilia jest.
Dałeś już prezenty?
Właśnie nie są w... O, prezenty są pod choinką, ale nie zaglądaj. Do pokoju idź. Chodź, pokażę ci, co on dostał. Ale swojego prezentu jeszcze nie otwieraj. Który był młodego prezent?
Chyba, nie wiem.
Y, młodego był y, ten. Ten, ten czarny. Otwórz. Patrz, co młody dostał. Bo on lubi grać na gitarze, więc no.
Wow.
Dobra, chodź mi pomoże. Eee, ty po ciemku idziesz na dwór?
A w sumie. I Halloween. I Halloween?
Jaki Halloween? Dzisiaj są święta. Do domu wracaj.
Dobra, to nie dowiedzi.
Dobra, chodź bracie, bracie, chodź.
Dobra, idę się srać, bo mnie sraczka wzięła. A to nie ma kibla.
No wiemy, że ci sraczka wzięła. Dobra, ja będę robił teraz, bracie, ten. Nam dania. O. Nie może zabraknąć indyka. Tylko tak dużo tego indyka nie może też być. Mm. Dobra. Co ten młody robi? Co ty robisz?
Tato! Kibel się zepsuł.
Dobra. Ja tutaj już, bracie, rozstawiam ten yy, talerze, bo za...
Bracie, co ty tutaj robisz?
Która jest godzina? Co?
Cio, bracie, co ty tutaj robisz?
Kto ja?
Nie.
Ten brat drugi?
Sił mi dupę.
Ulsra! Ue.
Czemu my nie mamy drzwi do kibla?
Nie wiem, ty mi zniszczyłeś od balkonu. Ja uciekam.
O fuj. Co ten młody robi? Dobra, ja idę gotować. Teraz trochę tego kurczaka tutaj. O, aha, dobra, nieważne. Chciałem kurczaka zrobić, ale tutaj się się zblokowało. Tutaj trzeba trochę porobić. Siekierą, dobra. Pizza dalej nie zjedzona. Kto tą pizzę zamawiał?
Ja.
Co oglądacie?
Ja. Mogę zjeść moją pizzę?
Proszę, proszę. Leci T V N, leci szpital. Ja lubię to oglądać i nie daj małemu przełączyć na,
Idę sobie przełączyć.
Nie, młody, chodź.
na malutkie kołysanki,
Chodź.
Ja chcę teletubisie!
proszę.
Jaki teletubisie?
To jest horror dla ciebie.
Teletubisie!
Chodź. Włączę ci teletubisie na dworzu, chodź. Chodź.
Nie!
Chodź, ale chodź.
Mm.
Chodź.
Aha, spokój mam od was.
Mam... Ups. Yy, chodź. Tu, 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 tu. I chodź tu. Tu, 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 tu.
Mm.
Tu chodź. O, i teraz teletubisie będziesz oglądać.
Widać jakąś gwiazdę?
Pomocy!
Cicho, niech tam chwilę będzie.
Pomocy!
Chodź, bracie. On się niech zamknie, ho. Chwilę bez niego damy radę.
Dobra, otwieram już prezenty, bo nie mogę się doczekać.
Jeszcze nie, chodźmy do stołu wigilijnego.
Nie!
Wejdź, to przecież umiesz wychodzić z tych dziur, ty jesteś głupi. Haha, nie można wyjść rzeczywiście. To ci idę otworzyć już. Dobra, byłaś.
Pożałujesz. Mm.
Dobra, chodźcie, już wszyscy usiądźcie do stołu.
Ja już usiadłem.
Ja przyjmuję miejsce króla. Tu chcę.
Okej.
Nie da się siadać.
Czekaj, bo ten laptop nie jest twój.
Hmm. Czemu?
To jest mój laptop do pracy.
Mogę, wi- mogę wziąć kurczaka?
Daj lepiej bitwę.
No niech każdy coś je. Ej, zero tego. No. Yy, jedyne co ci mogę zrobić, to masz kotleta, o.
Jest!
Gotowałem go długo. Dobra, to smacznego, wyciągnijcie sobie jedzenie i jedźcie, o.
Nie mogę wyciągnąć jedzonka.
A to już tam nieważne, to masz kurczaka. Ci rzucę. Łap.
Tańczymy.
Weź włącz disco polo w telewizji.
Ty jesteś nienormalny?
O nie, bo młody jeszcze. Weź tą dupę, ostatnio ją myłeś, masz tu łopatą z dupy.
I dobra, już, chodźcie, prezenty.
Dobra, to czekaj. Mm, zobaczmy. Karo, y, Karol, mamy tutaj Karola Palmixa.
Czarny prezent.
Czarny prezent jest twój, otwórz sobie.
O, zło.
Yy, kolejnym prezentem jest różowy.
Gitara. A ja mam już dwie gitary.
Dla Raxopaxo, otwieraj.
Jej!
A ja mam dwie gitary.
Mam drona!
To weź ją drugą. Wypróbuj go.
Ja jestem jak cztery może, nie lubię was.
Nie mogę go położyć.
To daj, ja go położę, bo
Uciekam od was.
Nie.
coś ci się zbagowało.
Uciekam od was, nara.
Wracaj tutaj!
Co tu się dzieje? To jest nienormalna rodzina.
Wiem, czekaj, już ci daję, żebyś mógł ten.
A ja! Ja świnię biję moją.
Dobra, już możesz postawić tego drona.
Uwaga. <gasps> Patrzcie, mogę go otworzyć? Dam, dam do niego kurczaki. No i co? Leć.
Puk, puk.
Teraz postaw go.
Czemu jest teraz niebieski?
Puk, puk.
Bo on jest zmiana około lata. O.
O, dron lata.
Puk, puk.
No wchodź, bracie, a nie!
Ten dron jest nienormalny, idę go na dworze wypróbować.
Ja pieprzę.
Jezu, ten, no, na dworzu go.
Hmm.
Tylko pro, trochę pada. O!
A!
Lata! O! Trochę ten dron jest zwalony.
Co, co to mi za drona? Kto ma mojego drona? Daj mojego drona!
Ja stąd idę. Idę mój prezent zobaczyć, co ja dostałem.
A!
To, to ode mnie jakby co.
Okej. Kurde, drugi laptop! Jej! Dzięki! Na pewno mi się przyda do pracy.
Pieprzamy oddech.
Ej, on mi mojego drona zabrał. Pomożesz mi?
Hmm.
Co wy robicie?
On mi drona zabrał.
Chodźcie! I odejmę tego drona.
Hmm. Nie mogę.
O, dobra. Już ranek. Minęła Wigilia, teraz pierwszy dzień yy, ten Bożego Narodzenia jest. Idę obudzić brata, bo już trochę się działo po tej imprezce. Brata położyłem spać, a ja z bratem się gadaliśmy i zaprosiliśmy kilku znajomych. Jak tam się spało kilka godzin? Czemu nie wyłączyłeś tego Minecrafta w tle?
Pogadałem się w nocy.
Jak to grałeś? Ja ci zaraz go zabiorę.
Nie.
Dobra, jesteś na tyle duży, że już nie musisz spać w ten. Yy, w...
Nowy prezent?
Nie.
Prezent? Ama, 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 boy, ama, boy.
Dobra, jedz tą pizzę swoją i baw się. Ja potem po ciebie przyjdę. Idę do brata. Do pierwszego.
Dziękuję, zjadłem.
Pomocy!
Spadł z balkonu!
Pomocy!
Spadł z balkonu.
Co się stało?
Nie mogę wyjść!
Co mu się stało? Co to za głupia rodzinka jakaś?
W domu, w
A gdzie on jest?
Bracie!
lodówce, pomocy!
Idę go uwolnić.
Co?
Pomocy!
Idę ci uratować. Co ty robisz w tej lodówce?
O.
Co jest?
Ała. On mnie wyciągnął, ale ten...
Lodówkę
Gdzie jesteś?
Wow, wow, co się stało?
rozwalę!
Lodówka? Ej, otwórz to.
Zaraz lodówkę rozwalę!
Wyłaź!
Aaa! Nie mogę!
Możesz, wszystko możesz.
A! To się stało. Lodówkę rozwaliłem.
Nie rozwaliłeś.
Cicho.
Okej, dobra. Bracie, patrz. Coś ci pokażę. Chodź, pokażę ci, co ja kupiłem ostatnio. Ale ten młodszy brat nie może widzieć, chodź.
Okej.
A ty nie idź za nami.
Kujek nie.
Nie idź za nami, kumasz? Chodź. Idziemy do sklepu, który jeszcze nie jest zrobiony. Jedyny sklep, który jeszcze nie jest zrobiony. Chodź.
Tutaj w naszej okolicy nic nie ma.
Chodź, bracie, gdzie ty jesteś?
Przy, już przy tym sklepie.
Co? A. Dobra, patrz, co kupiłem. Tylko ten młody nie może zobaczyć. Nie idzie za nami, nie patrz.
Tutaj nawet nic nie ma.
O nie, nie, o nie, nie, o nie, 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 o nie, nie, nie.
To tutaj gdzie pra... W końcu mamy zabawkę dla kujka. Kujek! Kujek, daj, daj tę zabawkę.
Mamy zabawkę dla niego już normalnie. Prawdziwą. Kujek, chodź tu! Kujek! Od dzisiaj go nazywamy Kujek. O kurde, podleciałem.
Kujek, chodź tu.
Ty łódka.
Wow, to kujek ją zrobił.
Kujek!
Uwaga, jest zrobiona z pierdów atomicznych.
Kujek! Kujek, chodź! Mamy dla ciebie zabawki na dole nowe.
Kujek, gdzie jesteś?
Kujek, mamy zabawki dla ciebie systematyczne.
Kujek. Kujek.
W namiocie go nie ma, ale tu śmierdzi. Takim kujem. Kujonem.
Kujek.
Chyba jest w swoim pokoju.
Ała! On mnie zaraz przez balkon! Ała! Ała, on mnie przez balkon wyrzucił!
Kujek! Co ty zrobiłeś? Chodź.
Ała, moja noga!
Patrz, mamy dla ciebie zabawkę.
Zdychaj!
Widzisz?
Ała!
Weź się tym pobaw. Albo wiem, mam dla ciebie lepszą zabawkę.
Ale duża. O!
Pomoc, nie mogę ruszać nogą!
Zdychaj mi tam i więcej nie psychodź tutaj, zdychaj. Coś ty.
Chodź tu, bracie.
A nie mogę, moja noga mnie boli.
Zdychaj!
Ja nie mogę.
Zdychaj.
Chodź do niego, bo coś mu się stało.
Nie ma zdychać tam.
Dobra, już lepiej.
No.
Chodź, pobawimy się ten, yy, z kujkiem na ślizgawce i ten.
Czemu z, z kujkiem o ciebie słyszałem?
Ja się bujam.
I co tutaj jest?
Nikt.
Czekaj, bo zapomniałem o najważniejszej zabawce na naszym dworku. O. Na naszym dworku musi być ta zabawka zawsze.
Co to?
Wystawię kilka dronów, niech polatają.
A skąd ty masz tyle dronów?
Wszystkie z- zabijają się. Ej, nie zabierać, to jest z mojej fabryki drona.
Uciekam!
Dobra, rzucę ci jedno. Masz. Je, już mam swojego.
O, patrzcie, co będziemy mieli. Chodźcie, usiądźcie, zrobię nam fotkę na pamiątkę.
Fot, nawet zrymowałeś.
Ja nie.
Siadaj.
Fotka na pamiątkę.
Siadajcie.
O, i uwaga, gotowi na fotkę?
Tak.
Trzy, cztery.
Kurczak!
Kurczaczek!
Dobra, mamy fotkę na pamiątkę. Możemy teraz chodźcie do domu i... Bo pie... O Jezu. Mamy pierwszy dzień Wigilii, jak wiecie.
A nie drugi?
To jest dzień... Pierwszy dzień Wigilii, bo pierwszy to był Boże Narodzenie. Drugi będzie jutro.
A, trzeciego nie będzie, czyli super.
No trzeciego nie ma. Chodź tutaj. Chodź. Bo ty ciągle nam uciekasz. Trzeba ci kaganiec założyć na mordę.
Ej, ale nasz ulubiony program leci sto dwanaście, chodź szybko.
sto dwanaście to ja idę. Zostawmy tego dzieciaka, niech on tam ucieka.
Potem leci na sygnale, fajne to będzie.
Co to za sklep?
Dobra, chodź. Ten młody gdzieś poszedł, przynajmniej nie będzie gadać do nas. Ups. Yy, rozwaliłem nam ten, dobrze, że miałem zapasowe deski.
To masz wszystko zapasowe.
No wiem, bo ja jestem zapasowy.
Co? To ty, ty jesteś adoptowany.
No.
O,
Słyszałam, że mamy zapasowego brata.
ty jesteś adoptowany.
Ja kręcę dziś.
O, chodź, oglądamy, bracie.
Kujek, jesteś adoptowany.
O ty!
Nie jest adoptowany, weź go nie kłam, bo zaraz naprawdę tak pomyśli.
A kto mnie urodził?
Twoja mama.
A gdzie mama jest?
W kiblu.
Umarła, dlatego że pierdałeś jej prosto w twarz.
Z łopaty ci aż do pokoju polecisz.
Atakujemy tego kujona.
Dawaj kujona. Kurde, aż rozwalili.
Kujek!
A!
Dobra, nie ma kujona.
Ej, o, to są twoje drony tutaj są.
Oddawać mi je!
Chowamy się, chodź. Chodź tu. Chodź, chodź, chodź.
Lepiej uciekajcie.
Kurde, kujek wyrósł na gangstera.
Skaczę nawet już po mikrofalówce.
Kujek.
Hmm, nie daruję wam tego.
Kujek wyrósł na gangster.
Oglądam bez was. sto dwanaście.
Atak!
Co za penisy!
Co?
Co? On serio na gangstera wyrósł!
I dobra, jak ty mówisz? To jest gangster!
Jak, jak człowiek! Oddaj mi!
Gangster! Głupi gangster! Gangsterzy, chodź tu!
A ja!
Gangster!
On trawę mi...
Gangster, chodź tu!